Dzień dobry. Długo mnie nie było, stęskniłam się za kanałem, wracam. I słuchajcie, ponieważ mamy bardzo ostatnie dni deszczowe, z czego się wszyscy ogrodnicy cieszą, bo tak naprawdę tego deszczu długo nie było i w tej chwili rośliny dostaną taką dawkę, która naprawdę była im bardzo potrzebna. Więc ja już nie będę się tłumaczyć, że trochę kapię na, na nasz daszek. Nagrywam. Tak czy inaczej mam dzisiaj dla Was, przychodzę do Was dzisiaj z takim tematem, który wydał mi się ważny, bo wiosna to w ogóle jest czas, kiedy kupujemy dużo roślin, a kupujemy zwykle kompulsywnie. Czyli nie zastanawiamy się nad tym, co kupujemy. Przynosimy roślinę do domu czy do ogrodu i okazuje się, że ona nam nigdzie nie pasuje. I dopiero potem staramy się ją gdzieś wkomponować w nasze kolekcje. I ja Was dzisiaj chciałam namówić do tego, żebyśmy zaczęli stosować proces odwrotny. To znaczy, nawet jeżeli łapiemy się na tym, że wchodząc do sklepu mamy na oku jakąś roślinę, która nam się podoba, to zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy się, czy ta roślina nam w ogóle pasuje. Czy ona w ogóle będzie miała miejsce w naszym ogrodzie, czy ona w ogóle przeżyje i czy to w ogóle wszystko będzie fajnie wyglądać. O tym dzisiaj sobie powiemy. Ogród dla kolekcjonera. To nie jest coś, czego nie moglibyśmy zrobić, nawet w warunkach niewielkiego balkonu czy tarasu, bo kolekcję możemy sobie stworzyć zawsze. I dzisiaj będę Was namawiać do tego, żeby właśnie wybierając się na zakupy, czy przystępując do robienia projektu naszego ogrodu, żebyśmy pomyśleli o tym, żeby te nasze rośliny były skomponowane w jakiś taki przemyślany sposób. Bo y, kupowanie roślin przypadkowych czasem rzeczywiście może wyjść z tego fajne zestawienie i y, eksperymentujmy w ogrodzie, bo to jest również y, cenne doświadczenie. Natomiast y, mówiąc tak szerzej, myślę, że bardzo fajnym sposobem jest zbudowanie ogrodu w oparciu o kolekcję.
Tak, żebyśmy potem, oprowadzając naszych gości, czy też korzystając z tego terenu, jeżeli jesteśmy zarządcą terenu, mogli pokazać, że on niesie ze sobą jakąś wartość, że pokazujemy tutaj na przykład kolekcję różaneczników, albo że mamy tutaj siedlisko i zbiorowiska boru i na przykład kolekcję sosen, kolekcję jałowców, czy wrzosów i wrzośców. I ja będę Was zachęcać do tego, żebyśmy podczas wiosennych i letnich i jesiennych dni znaleźli czas na to, żeby odwiedzić jakiś ogród botaniczny albo jakieś arboretum, bo myślę, że tych miejsc w Polsce wciąż mamy sporo i to są przepiękne ogrody, gdzie właśnie można się nauczyć, w jaki sposób skomponować takie kolekcje, oczywiście w mniejszej skali, ale w taki sposób, żeby one były interesujące i dla nas, i dla tych, którzy potem będą z tego ogrodu korzystać. A przy okazji też ułatwiamy troszkę życie roślinom, bo one w tych kolekcjach też będą się lepiej czuły. Po prostu będą dobrane do miejsca, w którym rosną. No bo na przykład może mamy w swoim ogrodzie jakąś stertę kamieni, której nie chcemy albo nie możemy usunąć, na której możemy sobie założyć skalniak albo alpinarium i zrobić tam właśnie kolekcję jakichś miniaturowych sosenek, czy też jakichś rojników, rozchodników, krzewinek różnego rodzaju. Zachęcam Was do tego, żeby w wolnym czasie sięgnąć może do takich różnych publikacji, gdzie ja też podlinkuję tutaj może strony, gdzie w fajny sposób są ustawione takie, takie kolekcje roślin, żeby było Wam może łatwiej zacząć, bo ktoś, kto do tej pory na przykład nie miał ogrodu, czy nie opiekował się terenem zieleni, może mieć po prostu, czy nie miał zawodowo nic wspólnego z tym tematem, może mieć problem z zebraniem sobie wiedzy na tyle, żeby takie, taką kolekcję stworzyć. No ale myślę, że przy współczesnych możliwościach to nie jest to wiedza, której nie nabędziemy w ciągu w krótkim czasie. Oczywiście nie w takim stopniu jak profesorzy, natomiast myślę, że każdy powinien sobie, każdy kto, kto kocha ogród i kto chce w tym ogrodzie dokonywać zmian, poradzi sobie ze zdobyciem tej wiedzy. Namawiam Was do odwiedzenia tych arboretów czy ogrodów botanicznych. Przypomnijmy, że arboretum to jest po prostu ogród dendrologiczny, czyli ogród, który jest skoncentrowany na kolekcjach różnych gatunków, różnych rodzajów drzew, krzewów, krzewinek i pnączy. Natomiast w ogrodzie botanicznym te kolekcje są rozszerzone jeszcze właśnie o różne zbiorowiska roślin jednorocznych czy wieloletnich, ale zielonych, więc nie krzewów i nie drzew i nie pnączy i nie krzewinek, czyli tych pozostałych kwitnących na przykład roślin, które mamy w, w ogrodach. Takie kolekcje, słuchajcie, też można mm, rozszerzać, no bo my niekoniecznie musimy się dopasować do, do, do jakiegoś e, zbiorowiska. Tak jak już tutaj wcześniej wymieniłam, na przykład y, mm, mamy siedlisko boru y, suchego czy, czy boru y, mieszanego i y, możemy wzbogacić o takie rośliny, które nam pasują tam, ale wtedy to, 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 tym wyjściowym miejscem, czy tym, tą, tą wyjściową właśnie będzie dla nas dana lokalizacja. Dlatego ja zawsze też, słuchajcie, tak namawiam do tego, żeby obserwować naturę, obserwować, jakie gatunki ze sobą rosną, jakie gatunki ze sobą nie występują, bo jeżeli przychodzimy do takiego ogrodu, który jest właśnie w oparciu o kompulsywne zakupy skonstruowany, to zobaczymy tam taki nie trzymający się trochę kupy miszmasz, taki eklektyzm, który przypadkiem może wyjść interesująco, ale no w dziewięćdziesięciu procentach niestety jest tylko kompilacją takich przypadkowych zestawień roślin i nie wygląda to dobrze. Dlatego właśnie do takiego rozwiązania na te kolejne dni wiosenne, kiedy najwięcej roślin właśnie kupujemy i sadzimy, Namawiam Was, namawiam Was do tego, żeby poszukiwać nie tylko ogrodów botanicznych czy arboretów w swojej okolicy, ale też właśnie przyglądać się przyrodzie, może brać udział w warsztatach. Ja ostatnio miałam okazję takie warsztaty przeprowadzić w Mediatece w Straszynie pod Gdańskiem. Bardzo serdecznie organizatorów i uczestników pozdrawiam. Rozmawialiśmy tym razem o ogrodowych nastrojach, no bo właśnie również nastrój w ogrodzie łatwiej jest stworzyć, kiedy się o takie kolekcje roślin oprzemy, bo wtedy tam wszystko bardziej do siebie pasuje. I nie chodzi tutaj o umniejszenie bioróżnorodności, tylko właśnie chodzi o to, żeby tym naszym lokalnym, czy to zapylaczom, czy całym ekosystemom też pomóc w budowaniu wartościowego siedliska u siebie w ogrodzie. No i cóż, na dzisiaj to już chyba wszystko. Bardzo Was pozdrawiam. Korzystajmy z deszczu, korzystajmy z jeszcze tych dni, które nie są bardzo gorące, bo to jest też dobry czas na porządki, na nawożenie w ogrodzie. Teraz, kiedy ziemia jest właśnie taka wilgotna, róbmy to nawożenie, bo będzie łatwiej, będą łatwiej rośliny te nawozy przyjmować. No i cóż, życzę Wam udanego tygodnia, fajnych projektów, fajnych pomysłów, fajnych przemyśleń na temat kolekcji w ogrodzie. Do zobaczenia.